W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza poinformujemy o przygotowaniach do kolejnej siódmej edycji O S P R, powiemy o podpisaniu umowy przez M Z K na zakup autobusów, porozmawiamy o altanach śmietnikowych, zaprosimy na spływ na byle czym oraz na relaks na kajakach, zachęcimy do udziału w projekcie Roztańczony Rynek, a także porozmawiamy o tym, co nas chłodzi w wakacyjne dni. Samorządowcy z powiatu oświęcimskiego starają się o przedłużenie na kolejne lata oświęcimskiego strategicznego programu rządowego. Niedawno strona rządowa zapowiedziała, że program będzie kontynuowany. Zabezpieczono wstępnie na ten cel dziewięćdziesiąt milionów złotych. Beneficjenci programu, wśród których są Oświęcim, powiat oświęcimski, gmina Oświęcim, Brzeszcze i Chełmek, przygotowali listy zadań, które mają być objęte rządowym dofinansowaniem. Oświęcim liczy, że w kolejnej siódmej edycji programu otrzyma dwadzieścia dwa i pół miliona złotych rządowego dofinansowania.
Oświęcimski Strategiczny Program Rządowy jest realizowany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jeden z celów jest to, żeby właśnie wesprzeć miasto Oświęcim i inne samorządy w kształtowaniu wizerunku Oświęcimia w przestrzeni krajowej i międzynarodowej. I dlatego też rząd od wielu, wielu lat wspiera właśnie różnego rodzaju działania realizowane w przestrzeni czy to miasta Oświęcim, czy to gminy Oświęcim. Beneficjentem jest także i powiat oświęcimski, a od kilku edycji jest także i gmina Chełmek i oraz gmina Brzeszcze. Udało nam się wiele rzeczy zrealizować przez te lata, zarówno w kontekście tym infrastrukturalnym, drogowym, ale także i związanym z przestrzenią Starego Miasta. W tej nowej edycji, która jest planowana na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące trzydziestego, chcemy główny nacisk położyć właśnie na ten rejon związany ze Starym Miastem, gdyż oczywiście ta kwestia jest bardzo ważna dla nas, ona buduje właśnie wizerunek przecież Oświęcimia. Wiele osób odwiedzających Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau przyjeżdża także w przestrzeń miasta i chcemy pokazać faktycznie to nasze dziedzictwo, które jest prawie osiem wieków istnienia Oświęcimia, więc zależy nam na tym, żeby oczywiście wyeksponować tą, tą część miasta w sposób należyty. Jednym z zadań, które będzie realizowane i chcemy, żeby było ujęte właśnie w O S P R-ze, jest modernizacja kładki na rzece Sole w rejonie zamku. Łączy to tutaj część Zasola i osiedla Błonie właśnie ze Starym Miastem. Ten stan techniczny jest bardzo zły, fatalny. Zresztą widzimy za mną, są ograniczenia w poruszaniu się pieszych, więc chcemy, by w pierwszej kolejności to zadanie było zrealizowane. Mamy na to już przygotowany projekt techniczny. E, oczywiście kwestia finansowania. To zadanie kosztuje przeszło dziesięć milionów złotych, więc niebagatelna kwota i chcemy, by osiemdziesiąt procent z tej kwoty zostało sfinansowane w ramach O S P R-u. Pierwszym możliwym rokiem oczywiście jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty i w tym roku chcemy właśnie rozpocząć to zadanie. Ale oprócz tego chcemy zrealizować także zadanie związane z wyeksponowaniem Tutaj odkrytej przez nas niedawno mykwy, która oczywiście to dziedzictwo związane z, ze społecznością żydowską będzie też w jakiś sposób eksponowała i, i przedstawiała, ale także i kwestie związane z infrastrukturą drogową, to tutaj w rejonie osiedla Zasole chcemy zrealizować jeszcze zadanie związane z, z ulicą Osiedlową. A jeżeli chodzi o pozostałą przestrzeń miasta, to między innymi ulica Kownacka to ma też istotny aspekt związany z połączeniem ulicy Krasińskiego z tutaj z częścią Starego Miasta, bo ulica Kownacka, która jak przejmie ten ruch z ulicy Krasińskiego, jest jak gdyby kontynuacją właśnie tejże ulicy, ale też i chcemy zadbać o przestrzeń przedpola i, i pomnika w rejonie ulicy Chemików. To jest pomnik, który znajduje się nieopodal zakładów chemicznych i, i to też chcemy ująć właśnie w tej, w tych zadaniach, które zgłaszamy do O S P R-u. Oczywiście jest to ważna część też budżetowa miasta i zależy nam na tym, by ta kwota przeszło dwudziestu milionów złotych została ujęta i wsparła różnego rodzaju działania miasta Oświęcim, ale wspólnie też i z powiatem i z województwem planujemy realizację kilku innych zadań, które będą na przestrzeni miasta, więc O S P R, tak jak przez wiele lat wspierał Oświęcim, mam nadzieję, że ta kolejna edycja będzie też tutaj podjęta i decyzją rządu zatwierdzona w roku przyszłym, co umożliwi nam rozpoczęcie realizacji tych projektów, o których mówiłem wcześniej, od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Obecnie trwa jeszcze szósty etap, który zakończy się w przyszłym roku. Strategiczny program rządowy powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, aby uporządkować tereny wokół byłego obozu, a także by wesprzeć miasto w rozwiązywaniu problemów dotyczących między innymi infrastruktury. Miejski Zakład Komunikacji podpisał umowę z firmą Solaris na zakup sześciu autobusów Urbino dziewięć L E Electric wraz z ładowarkami. Będą to autobusy w wersji MIDI, czyli o długości od dziewięciu metrów dwudziestu centymetrów do dziesięciu i pół metra. Elektryki wyjadą na ulicę Oświęcimia w dwa tysiące dwudziestym piątym i dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Przetarg na pozostałe trzy autobusy elektryczne w wersji Maxi i Mega jest w toku. dziesięć nowych autobusów będzie kosztować ponad trzydzieści trzy milionów złotych, z tego dwadzieścia trzy miliony złotych to pieniądze europejskie.
M Z K ma flotę autobusów złożoną z czterdziestu czterech sztuk. No, w większości w tej chwili są to Solarisy, niemniej jednak jeszcze mamy około jedenaście D A B-ów, które są to już historyczne sztuki. No jeszcze jeżdżą, bo w, w sezonie powiedzmy roboczo-szkolnym są potrzebne. Ale dzięki uruchomieniu przez Urząd Marszałkowski Funduszu Sprawiedliwej Transformacji dla Małopolski Zachodniej udało nam się pozyskać prawie dwadzieścia trzy miliony złotych. Cały projekt będzie kosztował ponad trzydzieści trzy miliony. Ta różnica to przede wszystkim V A T i oczywiście wkład własny, około cztery miliony.
W ramach tego projektu będziemy wymieniać właśnie te pozostałe sztuki historycznych D A B-ów i to będą głównie autobusy krótkie, sześć sztuk do dziesięciu metrów. W tej chwili już mamy podpisaną, zawartą umowę z Solarisem i w ten sposób tak naprawdę spółka będzie dysponowała głównie autobusami marki Solaris. No, z jednej strony jest to o tyle dobre, że warsztat, który przechodził szkolenia przeróżne i jest autoryzowanym serwisem Solarisa, no, będzie miał łatwiejsze zadanie, ponieważ zna te marki, ma z nimi do czynienia już od ponad dziesięciu lat, w związku z czym serwisowanie tego typu marek jest dla nas łatwiejsze. Oczywiście autobusy będą miały tam trzyletnią gwarancję. Jeśli chodzi o wyposażenie, to standardem nie będą odbiegały od tego, co mamy, czyli też będą niskie podłogi, będzie monitoring, będzie klimatyzacja, będzie Wi-Fi, będą platformy wysuwane, miejsca dla niepełnosprawnych, alfabet Braille'a i takich wiele innych udogodnień. Oczywiście wszystkie systemy naj, najnowocześniejsze P P O S i, no i te gaśnicze. Także cieszymy się bardzo, że dzięki uruchomieniu właśnie tych środków możemy właściwie dokończyć wymianę taboru autobusowego, aczkolwiek te pierwsze z pierwszego rozdania w dwa tysiące jedenastym dwunastym roku to też za chwileczkę będą wymagały pewnie wymiany, no ale jest to powiedzmy duży krok postępu, jeśli chodzi o komfort jazdy no, dla pasażerów miasta Oświęcimia i oczywiście okolicznych gmin.
Co jakiś czas powraca temat altan śmietnikowych, które zarzucane są odpadami z remontów, starymi meblami, zużytym sprzętem domowym, co negatywnie wpływa na estetykę tych miejsc. Coraz częściej do pojemników wrzucane są też odpady niesegregowane.
W roku bieżącym planujemy dla mieszkańców zrobić kampanię informacyjną o zasadach prawidłowej gospodarki odpadami komunalnymi. Problem narasta z uwagi na to, iż remonty, które wykonywane są w budynkach wielorodzinnych, koszty związane z wywiezieniem odpadów ponosimy my wszyscy, a nie osoby, które ten remont wykonują. Pomimo tego, że odpady można oddać do P S Z O K u bezpłatnie, osoby tego nie wykonują. Wiąże się to z dodatkowymi kosztami związanymi z załadunkiem tych odpadów i ich zagospodarowaniem. W roku bieżącym będziemy monitorować na bieżąco stan altan oraz ilość magazynowanych odpadów. Będziemy się starali przypisywać altany dla danych wspólnot mieszkaniowych.
Przypominamy, że w mieście działają punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, w których każdy mieszkaniec Oświęcimia w ramach opłaty za gospodarowanie odpadami może oddać posegregowane odpady komunalne bez ponoszenia dodatkowych opłat. W Oświęcimiu są dwa takie punkty. Jeden znajduje się na osiedlu Chemików przy ulicy Bema dwanaście A, siedziba Zakładu Usług Komunalnych w Oświęcimiu, a drugi na Zasolu przy ulicy Więźniów Oświęcimia dziesięć.
Punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych są czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej oraz w sobotę od godziny ósmej do trzynastej. Każdy, kto oddaje odpady, musi posiadać kartę P S Z O K. Kartę można też wyrobić na miejscu. Spływ Sołą na byle czym i koncert szant to propozycja miasta na sobotę dwudziestego siódmego lipca.
Ahoj! Poprzednio zapraszałem Państwa do zgłoszenia się do udziału w spływie na byle czym w stroju pirata. Dzisiaj w troszeczkę innym, bardziej wodniackim i pragnę serdecznie Państwa zaprosić już na samo wydarzenie, na spływ na byle czym dwudziestego siódmego lipca w sobotę. Tutaj właśnie w tej części bulwaru, między Nowym Mostem a e, Kładką odbędzie się nowe wydarzenie. Spływ na byle czym, ale nie tylko sam spływ e, pływadłami po Sole, ale również koncert szantowy. Wszystko zacznie się około godziny trzynastej. Rozpoczniemy wydarzenie, a o czternastej po raz pierwszy tutaj na rzece Sole organizujemy spływ pływadeł dziwnych, ciekawych, mam nadzieję, że śmiesznych. piętnaście ekip zgłosiło się do spływu, mają różne ciekawe nazwy. Myślę, że się świetnie do tego przygotują i będziemy ich podziwiać i będą spływać jedna za drugą. Więc serdecznie zapraszam już od trzynastej tutaj, o czternastej spływ, później różne konkursy, nagrody, a o godzinie siedemnastej wyróżnimy tych, którzy najlepiej wyglądali, najbardziej się podobali publiczności. Zaraz po wręczeniu na-, nagród koncert szantowy zespołów Drake i E K T Gdynia. Więc miłośników szant, miłośników wody, wiatru i fajnej zabawy serdecznie zapraszam. Tu na bulwary dwudziestego siódmego lipca, w sobotę. Nie zapomnijcie też przygotować się strojem do tego wydarzenia, bo właśnie w takim żeglarskim czy jakimś innym wesołym, pozytywnym. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy się dobrze bawić. Do zobaczenia.
To jedyna i niepowtarzalna okazja do podziwiania nadsolańskiej przyrody. Rejsy kajakiem po Sole już w niedzielę dwudziestego pierwszego lipca. Wypożyczalnia sprzętu na bulwarach czynna będzie od dwunastej do siedemnastej. Nad bezpieczeństwem uczestników czuwają wykwalifikowani ratownicy Miejskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Oświęcimiu. Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej Motor Andrychów zapewni odpowiedni sprzęt. Organizatorzy mogą odwołać spływ z powodu złych warunków pogodowych lub nieodpowiedniego poziomu wody w Sole. dwudziestego lipca Emotion Dance Academy wspólnie z miastem Oświęcim oraz Piwniczką Team zaprasza na imprezę plenerową Roztańczony Rynek w Oświęcimiu. W programie o godzinie dziewiętnastej lekcja tańca, a o dwudziestej impreza taneczna. Zapraszamy.
No ciężko. Jeszcze mieszkam tak wysoko, że naprawdę upały są nie dla mnie.
W tej sytuacji zapytaliśmy, co lepiej gasi pragnienie podczas trudnych do zniesienia upałów.
Oczywiście dużo wody piję, dużo.
Na wodę.
Piję wodę cały czas, nawet z sobą noszę i piję wodę.
Czyli woda?
Woda, woda.
Nie jakieś słodkie napoje?
Nie, elektrolity czasami i woda. Czysta, niegazowana jeszcze.
Wodę piję. Dużo wody. Mam ten dzbanek taki, nie? Filtrujący i sobie piję wodę filtrowaną.
Woda.
Woda.
Dużo wody pić. To jest najważniejsze i do cienia.
Siedzieć w domu, nie wychodzić.
I w cieniu się trzymać. Właśnie byłam z pieskiem, też w cieniu zaprowadziłam do domu, teraz sama odpoczywam.